Cześć, witajcie, tutaj Seito i dzisiaj kontynuujemy moją rozgrywkę w Crusader Kings 3 jako dynastia Piastów, w tym momencie król Bożywoj Odważny. Jak pamiętacie z poprzedniego odcinka udało mi się zdobyć casus belli na Śląsk, aczkolwiek jeszcze mamy rozejm, o właśnie, więc muszę poczekać, aż rozejm się skończy i wtedy będę mógł wypowiedzieć im wojnę. A w międzyczasie może uda się podbić co innego, kim... O właśnie. Wódz Zbigniew chce wodzostwo Płocka. No nie macie za dużo armii. Czemu nie pokazuje mi ilości? No dobra, ale myślę, że tu mogę wojnę wypowiedzieć. Kosztuje 375 prestiżu, no myślę, że mnie stać. Robimy nowy punkt zborny. I wystawmy wszystko tutaj. Tu im idźcie naprzeciw, tak, a wy idźcie już oblegać. Okej, wrogi bojownik schwytany, ale żaden specjalnie ważny, więc na razie jest ok. Moja wykwalifikowana przyjaciółka. Okej, przejmij stery, Matylda. Oho. Wieśniaki się buntują. No nic, najpierw tą wojnę skończę, potem się nimi zajmę. Nie ma ich za dużo. Poznaję sekret niewierzący. Moja żona. No, trudno. Przebora, moja córka. Uuu, geniuszka. Ciekawie. Ledwo się urodziła, już ma statystyki lepsze niż nie jeden dorosły. Ale przy tej ilości synów to będzie ciężko. Chociaż... Czemu ten syn jest następcą? Moment, moment. Ten jest następcą, a ten ze względu na to, że jest wołchwem, to nie może być następcą? Ciekawe. Okej, Płock przejęty. I należy do wodza Zbigniewa. Zdobywam na niego haka, a teraz idziemy rozgonić motłoch chłopski. No trochę ich jest, ale mnie jest więcej. Moment, moment. Może się syna uda pozbyć. Chociaż... Okej, dobra, idziemy tak.
Sporą armię mają. Niech trochę zginą. Ja tutaj trochę się wzmocnię. Czy mogę jeszcze coś wystawić? O tak. Do pogardliwy król Bożywoj, my katolicy nie będziemy dłużej znosić twoich godnych pogardy prześladowań wobec naszej wiary. Nasz czas wkrótce nadejdzie. Pod przewodnictwem świętego Jerzego powstaniemy i wyzwolimy się spod panowania twego pana, którym jest car Dyer. Podpisano przywódca Jaksa. No dobra, spotkamy się na polu bitwy, zdrajco. Córka uczy się języka ogórski. Nawet nie wiem, co to za język. Dobra, teraz ich chyba już ubiję. Dobra, jedni puknięci. Ci też wojna wygrana. A ciebie zrekrutuję, bo ty jesteś dobry. Ile was tu jest? Nie tak dużo, mniej niż nas. Więc muszę pomóc mojemu panu. Gdzie on ma jakąś armię? Powrót dziecka ze spotkania z rówieśnikami. Okej, dostępne atrybuty, tego nie widziałem. Dobra, kontynuujemy to. Nie, na ucztę na razie nie jadę. Następca bez ślubu. Chorowity jakiś taki jesteś. No nic, znajdźmy ci jakąś małżonkę. O, jakaś z wysuniętymi roszczeniami, ale chyba nie będzie nic fajnego. Dobra, przeczekajmy to jeszcze chwilę. Nie musi mieć jeszcze żony. Co my tu mamy? Zainspirowana postać znowu. Ostatnio miałem szczęście. Płatnerska. Mam kasę. Dobra, niech będzie. Kenna. To jest moja sztuczka. Świszczący oddech. Polowanie nie. Wydarzenie dworskie też na razie nie. Tu. Zatec. Zatec. I Praga? Nie mogę. Uciekać. Uciekać. Chyba nie zdążę. To w takim razie szybka zmiana. I wstawimy tam syna Krzesława. Nie zginął. A to pech. Inspiracja, przemyślana opinia. Moja partnerka Nawoja informuje mnie o swoich postępach, rozwodząc się nad ograniczeniami młota i miechów, gdy moje myśli kręcą się od śmiałych pomysłów na kolczugę.
Kucie może nie jest moją mocną stroną, ale to nie znaczy, że nie mogę mieć wpływu na to, jak wydawane są moje pieniądze. Mam kilku sugestii. Moje doświadczenie daje mi pewne unikalne spojrzenia. Pozwól mi spojrzeć na twoje szkice. No, w zasadzie we wszystko są takie same. Nie, tutaj najlepsze szanse na to, że będzie wyższej jakości. Więc niech będzie to. A, może być nieco wyższej jakości. Udało się. Audiencja. Na razie nie chcę audiencji. Na razie chcę wojnę ze Śląskiem. Muszę rozwiązać tę moją armię. Nie czuję się na siłach, żeby pomóc w tej wojnie. To jest Śląsk tu. Wasal uwolniony, okej. Do kiedy ja mam rozejm z tym Śląskiem? Rozejm z Najwyższa Ryksa Śląsk. 3 lata jeszcze, okej. To może jakieś roszczenie sfabrykuję. Królestwo Rusi. Królestwo Rusi, ile ty masz armii? Średnio. Średnio. Aczkolwiek ta twoja armia jest właśnie tu daleko. Nie, to będzie trudna wojna. Czy Łomża? Łomża ma mało armii, więc może Łomżę sobie przyłączę. Fabrykuj roszczenie do Łomży. Ojej, moja wasalczyni wysuwa roszczenie do wodzostwa Kujaw. Okej. I tak nie wygrasz ze mną wojny. Ciekawostki z dalekich stron. Podczas wizyty na miejscowym targu moją uwagę przykuł kupiec z dalekiego kraju. Podejdź bliżej, mój panie, podziwiaj skarby, jakich jeszcze nigdy nie widziano na tych ziemiach. Musiałem wtopić się w miejscowych, żeby zdobyć te piękności. To było naprawdę wstrząsające doświadczenie. Ten kupiec może mieć mi do zaoferowania coś więcej niż cuda z odległych stron. Twoje podróże muszą być bardzo interesujące. Zyskam rozumie ludzi. To mi to da? Okej. Powie mi wszystko, co wie. Okej, tego nie chcę. To powinno wystarczyć za drobiazgi i informację. Dobra, spróbuję go przekonać. A, udało się. O, chory jestem. No to nie jest nic specjalnego. Choroby się często zdarzają. Nie ma się czym martwić. Wypadałoby zorganizować audiencję, wtedy mogę zdobyć legitymację. Wysłuchajmy petentów. Dobra, chodź pierwszy. Wódz Paweł podchodzi do mnie z postawą bardziej wyprostowaną niż zwykle i wyraźnie podekscytowany tym, co ma do powiedzenia. Pod twymi rządami naprawdę jest co świętować. Już to miałem. Nie, nie chcę, żebyś miał na mnie haka. Mistrz szpiegów Zbigniew wypina pierś, po czym robi wykrok, aby wygłosić swoją prośbę. Mój seniorze, zwracam się uniżenie o pomoc w rozwiązaniu problemu bandytów dręczących skromność ludność Płocka. Inwestycja. Jarosław lepiej sprawdziłby się jako zarządca? Okej.
Zbigniewa wywalimy. Dobra. Co tu mamy? Znowu zapomnieli przetłumaczyć jakiś pachołek tu przylazł. Co tam w hełmie? Dobra. Jak... Co? Jak krowie na rowie. Nie, tego chyba nie chcę. Jesteś głupcem moim głupcem. Zostanie wyznaczony na urząd nadwornego błazna, ale jest bardzo słaby, to nie chcę. Oj. Przyrost rozwoju, powszechna opinia. Chyba wezmę tą pretensjonalność. Majestat w górę, legitymacja w górę. Jest okej. Co mamy za frakcję tutaj? O, mogę dołączyć. Niepodległościowa. To ciekawe. No i wyzdrowiałem. Lśniąca kolczuga. Waleczność plus 5, kontrybucja poborowych, żądnego chwały wasala plus 2%. No nie jest to zbyt rewelacyjne. Jakie tu masz roszczenie? Gniezno? Nie. Idź sobie. Ta kolczuga jest lepsza? Daje więcej prestiżu, więc chyba zostawię ją. I tak na razie nie biorę udziału w żadnych bitwach. W sensie osobiście. Bożywoj, mój wnuk. Okej. Zwycięstwo. Wygraliśmy wojnę, super. No coś czuję, że teraz będzie wojna o niepodległość. Albo nie. Siła spada. Co my tu mamy? Ty mi płacisz dychę, pasuje. Też mi płacisz dychę, też pasuje. Frakcja niepodległościowa bierze odwet na wojnę. Czy ja mam szansę w tej wojnie? Tak jest. Blisko bym powiedział. Dobra. Walczcie tu. Mój drogi ojcze, przeszukałem wszystkie dokumenty, zarówno te starożytne, jak i te o wątpliwym pochodzeniu. W końcu mam wystarczającą ilość materiału dowodowego, aby wykazać, że wodzostwo Łomża należy do ciebie. Nie, w tej chwili nie będę wydawał kasy. Idź lepiej nawracać. Tu w armię. No jak na razie wojna idzie w miarę dobrze. Próbujemy uprowadzić dziecko wasala, może to pomoże.
O, wasal tutaj armię przyprowadził. Wasal. Senior, nie wasal. To niedobrze. Na szczęście idzie, aha, do Wielunia. Wałcz podbity. Musimy tutaj 100% uzyskać. Dobry Słowianin. Prestiż mi daj. Biały pokój na razie nie. Dobra. Biały pokój. Nie zaakceptuję już teraz. A to jak się poddam? A nic specjalnego w sumie. Nie miałem nic do stracenia. Nie finansujmy więcej. Na razie nie. Nie, nie wypaliła ta wojna. O, uwięził mnie. Ale mogę się wykupić. Dwie stówki. No trudno. Przekroczyłem limit domeny. Coś komuś muszę dać. Lubusz. Albo... O. Zarządca zachodniej Sławii. Jasne. Chcę być. 5 dych. Bardzo dobrze. Ty też 5 dych mi płacisz. Bardzo dobrze. Tu mamy założ święty zakon. Się przyda. Śląsk ma wojnę. I obydwoje walczą o najwyższe wodzostwo Śląska. Jeszcze ja bym się do tego chciał przyłączyć. O, mogę. Ale chyba poczekam, aż te wojny się skończą, bo jak tam się dołączę, no to tu będzie kompletny chaos. Dobra, niech będzie chaos. Zobaczymy, co z niego wyjdzie. Zmienimy dowódców. Wojna wypowiedziana. Wojna Grodna o roszczenie wódz Mstisław do wodzostwo Galindii. Aha, 2400. No właśnie, to wyglądało, jakby miał więcej. Gdyby nie był zajęty inną wojną, to By było lepiej. To zupełnie sam, kto ty jesteś. Ten od cara. Go dostałem. Dobra, niech będzie to. Najważniejsze, że nie dostanę stresu. O, kolejny wysunął roszczenie. Idźcie tu, tych pobijcie. Gonić ich. No dobra. Tu, Śląsk bić. No goń, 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 goń. Okej, ma kochanka, super. I ona jest we Wrocławiu. Więc trzeba wysłać armię do Wrocławia. I spróbujmy podbić Wrocław. 9 miesięcy. Następny atrybut intrygi. Intrygant. Super. Może przerzucę się na naukę. Da mi to trochę więcej życia, nie? Okej, tu podbite. Senior idzie na wojnę. Okej. Dobra, Wrocław mój. Uuu. Co oni tacy mocni? No ja nie mam czasu na takie pierdoły. Krucjata wobec Serbołużyc. Baruk nas ochroni. Dobra. No, Przemkuch tu. A wy troszkę tutaj się podleczcie. Kazimiera dorasta. Ale chorowita. Kto to jest Alicja? Moja córka. Nie, wolę mieć haka na nią. Mógłbym mieć haka na kogo innego, ale nie.
Niestabilny. Okej. Nie mój dzieciak w końcu. Tu. Idźcie tych tam pobić. Mieliście też iść. Dobra. Kto mi córkę do więzienia zamknął? Schwytałem wartościowego więźnia. Ach, to ci. Oj, przegrałem tą wojnę, trudno. Tam. Co ja tu przegram w ogóle? To była ta wojna. Tu ten mały fragmencik, dobra. Niech tak będzie. Tutaj walka się toczy o znacznie większą stawkę. Gdzie moja część armii? Tu. To moje. Gdzie jest dowódca? Tu. Idźcie ich atakować. I wy do Szprotawy. Gonić ich. Gonić. Okej. Już jestem blisko zwycięstwa. Jak tutaj zaatakować. Gońcie, gońcie ich. Jest. Wygrana wojna. Cały Śląsk jest mój. Otaczam Polanie. Pięknie. No dobra, ona jest moim wasalem. Ale to i tak dobrze. Niebezpieczna frakcja. Co my tu mamy? Wolnościowa. Wódz Paweł Szczytno. Zamordować. Tak mogę mieć dwa spiski. A tamten dzieciak już koniec. Zakończył się ten spisek, trudno. Kogoś do rady. A co z moim synem? Umarło mu się? Córka. Może być. Przydałby ci się małżonek, córka, wiesz? Dalimir Piast, bardzo dobrze. Ale moment, moment, moment. Nie, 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 nie. Nie może być Piast, przecież to jest rodzina Połabska. O, ma roszczenie do hrabstwa Magdeburgii. Niech będzie. Czemu minus 100? No dobra.
No dobra, myślę, że tak zakończymy. Jest całkiem ok. Co te Czechy? Co to się z tymi Czechami stało? Tu są Czechy, a tu są inne Czechy. Z rodu Grzymała. Katolickie Czechy. Okej. Ciekawie, zachodnia Sławia jest wciąż duża, ale jeżeli chodzi o państwa wewnątrz zachodniej Sławii, no to ja rosnę w siłę. O, mam wojnę z Opolszczyzną na najwyższe wodzostwo Śląska, okej. Ale z tą wojną to poradzę sobie już w przyszłym odcinku, także jeżeli wam się podobało, to dajcie łapkę w górę i może rozważcie subskrypcję. Trzymajcie się, na razie.